Witajcie, ogrodnicy doskonali i niedoskonali. Dzisiaj, jak widać, w roli głównej różaneczniki i azalie. Wprawdzie stoimy już przed rabatą, na której większość różaneczników i azali przekwitła, niemniej jednak one tak w różnych terminach kwitną, że trudno złapać, żeby cała rabata była kwitnąca. Ale to jest chyba też zaleta, bo cały czas na tej rabacie coś się dzieje. Zanim przejdziemy do omawiania, jak hodować różaneczniki i azalie, może powiem krótko jeszcze, jakie towarzystwo lubią różaneczniki i azalie. Są to rośliny kwaśnolubne. One muszą mieć ziemię kwaśną, ponieważ jeżeli damy jej ziemię zasadową, po prostu nie będą nam rosły, nie będą mogły przyswajać tego jedzenia, które jest w glebie. Więc albo musimy ją zakwasić, tą ziemię. Są różne metody na zakwaszanie, między innymi nie saletra, <laughs> tylko siarczany, które sypiemy pod krzaki. Jakieś tam są sposoby domowe, zakwaszanie poprzez dolewanie octu winnego do wody. No, ale to są takie bardzo połowiczne. Żebyśmy uniknęli takich różnych metod, może nie do końca pewnych, nie do końca sprawdzonych, ja preferuję sadzenie jednak, wymieszanie ziemi rodzimej, którą mamy u siebie w ogrodzie, z torfem kwaśnym. I w tej chwili mamy przygotowany torf kwaśny, ponieważ będziemy sadzić jeszcze na tej rabacie rośliny, które również lubią takie same warunki jak różaneczniki azalie, pierisy. I te roślinki, żeby posadzić, musimy im przygotować ziemię wymieszaną z kwaśnym torfem. Oprócz tego przy azaliach i różanecznikach warto posadzić rośliny iglaste, które nie dość, że będą nam zakwaszać ziemię poprzez to, że igły, które będą gubić, będą spadać na ziemię, ale to są też rośliny, które w jakiś sposób ochraniają nam różaneczniki azalie, które W okresie zimy, kiedy są wiatry, kiedy są bardzo duże mrozy, one je ochraniają. Z tej strony na tej rabacie, od strony północno-wschodniej, są posadzone świerki, które stanowią taką barierę, aby te rośliny po prostu nam zimą nie wymarzały i żeby je dodatkowo nie okrywać. Warto taką rabatę posypać korą sosnową. Ona jest najlepsza. Przy czym dobrze kupić korę taką, która będzie sucha, która nie będzie miała widocznych oznak pleśni, bo taka kora będzie zdrowa. Także przy zakupie kory też warto zwrócić uwagę, z jaką korą mamy do czynienia. Ja obsypałam drobną korą, ponieważ ona jest bardzo tak przylega ściśle do podłoża i jak się ją zmoczyło wodą, ona po prostu przywiera do gleby i no, wiatr nie nosi tej kory po całym ogrodzie. Warto sadzić rośliny na takiej rabacie o różnym pokroju, wyższe, niższe, po to, żeby rabata była ciekawsza. Ja mam tu posadzone buczki, które są szczepione na pniu, modrzewie i sosny. Oprócz tego posadziłam kilka żurawek, które też są roślinami, no powiem tak, część jest cieniolubna, część lubi słońce. Ja akurat nie wybrałam grupę żurawek, które rosną i na słońcu, i w cieniu, ponieważ ta rabata jeszcze w tym miejscu jest mocno słoneczna. Jak podrosną te sosny, no to wiadomo, zacznie nam się zacieniać. Mam też klona posadzonego, który nam w jakiś sposób tą rabatę też ożywia poprzez piękne żółto-zielone liście i takie kolorowe, to są, można powiedzieć, że to są ich kwiatostany, ale to są, proszę ja Was, nasionka, które nam się tutaj tworzą.
Przed nimi posadzone są bzy. Te bzy mają za zadanie, jak zakwitną i podrosną, one będą przycięte po to, żeby im zrobić szersze korony. I widzicie, tutaj są jeszcze resztki kwiatostanów. To wszystko zostanie usunięte. Tak samo należy usuwać kwiatostany u różaneczników i azali. I to jest bardzo ważne, aby po przekwitnięciu usuwać te kwiatostany w taki sposób, żeby nie uszkodzić liści, które wyrastają przy samych podstawach tych przekwitniętych kwiatów, ale też żeby cały ten kwiatostan usunąć, żeby mogły tutaj raz rozwijać się liście, a dwa, żeby nam na tych samych łodygach na przyszły rok zakwitły nowe po prostu kwiaty. Co jest jeszcze bardzo istotne? Pamiętajcie, żeby na jesień, jeżeli jesień jest sucha, podlać dobrze nasze różaneczniki azalie. Ja robię coś takiego, że jak jest już listopad, a jeżeli on jest suchy, to pod każdą roślinę wylewam jedną konewkę. Ponieważ jeżeli my ich dobrze nie nawodnimy, to one będą miały naprawdę duże trudności z tym, żeby przeżyć zimę. Rośliny tak kwitnące, bujno kwitnące, tak jak tutaj widać na tych dwóch, na różaneczniku i na tej azali, no to wyobraźcie sobie, że one bardzo dużo potrzebują pożywienia z gleby. Zwykła gleba im tego nie zapewni, dlatego jest dosyć istotne, żeby przy roślinach kwaśnolubnych jednak dwa razy do roku zasilić te rośliny. Ja to robię w kwietniu, w maju, wtedy kiedy one kwitną po raz pierwszy i drugi raz tak staram się do połowy lipca drugi raz zasilić. Nie zasilajcie później, bo wtedy wy osłabiacie tą roślinę, bo ona za szybko zaczyna się przygotowywać na ponowne kwitnięcie. Więc trzeba zwracać uwagę na te terminy, bo one są dosyć naprawdę istotne. No, spytacie, co się stanie, jeżeli nie zasilicie. Nic się nie stanie. Po prostu będzie słabsze kwitnienie, a jeżeli ziemia była na tyle urodzajna, jeżeli macie dobre ziemię, jeżeli nie daliście samego torfu, to te roślinki oczywiście z powrotem przez rok mogą się obejść bez nawozów.
I postawiłam tutaj właśnie te dwie rośliny, które przygotowałam do tego, żeby ich tu posadzić. Jest to pieris japoński, roślina zimozielona, która lubi wymarzać, jeżeli posadzi się je w miejscach takich nieosłoniętych. Mam nadzieję, że tutaj te świerki osłonią te roślinki. Tu mam jedną, tam mam drugą. Jeden ma pstrokate liście, ten ma zielone liście. Jak widzicie, są bardzo atrakcyjne, kolorowe, w kilku kolorach, więc warto mieć w ogrodach. Przy czym ja po posadzeniu tą zimę te rośliny jeszcze okryję otuliną, ponieważ nie jestem pewna, czy one tutaj w Bieszczadach będą w stanie przeżyć. Sadząc różaneczniki i azalie w ogrodzie, pamiętajcie, że dłużej i ładniej kwitną w miejscach półcienistych. Natomiast na pewno dużo więcej kwiatów <laughs> zawiązują w miejscach słonecznych, tak jak ta azalia. Ale ona kwitnie dosłownie niecały tydzień i zobaczcie, już jest niestety omdlewająca od ciepła. Jeszcze jak zdarzają się takie dni, kiedy są chłodne, no to wtedy one się dłużej trzymają. Niemniej jednak ja bym tak zalecała, abyście sadzili te rośliny w miejscach półcienistych, bo wtedy przedłużacie ten spektakl kwitnienia. Myślę, że najważniejsze rzeczy o różanecznikach i azaliach już Wam naopowiadałam. Czego jeszcze się nie dowiedzieliście, doczytajcie, bo w internecie wiedzy na ten temat jest bardzo dużo. A ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.